Wczorajsza debata prezydencka organizowana przez Super Express przyniosła niezapomniane emocje i zaskakujące zwroty akcji. Główną postacią byli Szymon Hołownia i Karol Nawrocki, których wymiana zdań w języku rosyjskim wzbudziła kontrowersje. Czy Rafał Trzaskowski i Magdalena Biejat wypadli najlepiej? Oto kluczowe momenty i reakcje.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Wczorajsza debata prezydencka, będąca projektem realizowanym przez znany dziennik Super Express, przysporzyła niezapomnianych wrażeń zarówno samym uczestnikom, jak i licznej widowni zgromadzonej przed ekranami telewizorów oraz streamem internetowym. Było to jedno z takich wydarzeń, które pobudza wyobraźnię i emocje, sprawiając, że dramatyzm oraz nieprzewidywalność sytuacji długo będą omawiane w przestrzeni publicznej. W pamięci widzów pozostała nie tylko zacięta rywalizacja między kandydatami, ale przede wszystkim pewien szczególny moment, który całkowicie skoncentrował na sobie uwagę obserwatorów tej unikalnej konfrontacji. Debata organizowana przez Super Express dała możliwość przedstawienia się szerokiej gamie kandydatów, którzy choć różnili się doświadczeniem i popularnością, zyskali okazję, aby zwrócić na siebie uwagę wyborców. W szranki stanęli nie tylko postacie szeroko rozpoznawalne na rodzimym podwórku politycznym, ale również ci, którzy dopiero próbują zdobyć uznanie i sympatię szerokiej publiczności, jak na przykład Rafał Trzaskowski, rozpoznawalny polityk i samorządowiec, czy Szymon Hołownia, dziennikarz i publicysta znany z działalności charytatywnej. Wśród debatujących znaleźli się także Karol Nawrocki oraz Magdalena Biejat, których perspektywy przyciągają zarówno entuzjastów, jak i sceptyków. Nie zabrakło również nieco bardziej kontrowersyjnych osobistości sceny politycznej, takich jak Grzegorz Braun, posługujący się ostrą retoryką, czy Adrian Zandberg, który reprezentuje lewicowy nurt polityczny w Polsce. W tej barwnej grupie uczestników pojawił się też Maciej Maciak, co dla niektórych było niemałym zaskoczeniem. Pomimo różnorodności poglądów, jaką zaprezentowali kandydaci, wydarzenie przebiegało z poszanowaniem podstawowych zasad debaty, co nie oznaczało oczywiście unikania twardych pytań i zdecydowanych kontr. Polityczna dyskusja, jakiej byliśmy świadkami, wypełniona była próbami wzajemnego przekonywania do swoich racji oraz budowaniem zaufania u wyborców. Dziennikarze oraz eksperci polityczni, których zadaniem była ocena tej debaty, zwracali uwagę na różne aspekty wizerunku poszczególnych osób. W trakcie emocjonującego spotkania jeden z uczestników zaskoczył wszystkich wypowiedzią, która natychmiast stała się obiektem szerokiej debaty i analiz w mediach oraz wśród komentatorów. Co tak naprawdę wydarzyło się na scenie Super Expressu i jak może to wpłynąć na przyszłość poszczególnych kandydatów, tego będą się z pewnością domyślać zarówno analitycy polityczni, jak i przeciętni obywatele bacznie śledzący rozwój kampanii. Podczas jednej z debat politycznych między Szymonem Hołownią a Karolem Nawrockim wydarzyło się coś, co zaskoczyło zarówno uczestników, jak i widzów.
Był to moment niecodzienny i bardzo zapadający w pamięć, kiedy to Hołownia, starając się odpowiedzieć na pytanie zadane przez Nawrockiego, niespodziewanie zwrócił się do Macieja Maciaka, używając języka rosyjskiego. Takie posunięcie było niczym nagły zgrzyt w kontekście panujących politycznych napięć i wywołało ogromne zdziwienie zarówno wśród obecnych kandydatów, jak i publiczności śledzącej wydarzenie. Karol Nawrocki zareagował natychmiastowo, przy czym jego odpowiedź zawierała wyraźną nutę ironii i dystansu. Wtrącił spokojnie, może nawet z delikatną nutą sarkazmu, że Hołownia może sobie później porozmawiać po rosyjsku z Maciakiem. Wywołało to nie tylko śmiechy, ale również uwypukliło sytuację, w której prorosyjski ton wypowiedzi Maciaka był już wcześniej celem krytyki. Maciej Maciak niejednokrotnie wyrażał opinie wychwalające działania Władimira Putina, które dla wielu uczestników były nie do zaakceptowania, a jego postawa została odebrana jako sprzyjająca rosyjskim interesom. To oczywiście nie przysporzyło mu zwolenników, a wręcz spotkało się z gwałtowną dezaprobatą i krytycznymi uwagami ze strony pozostałych kandydatów. Wkrótce po zakończeniu debaty, różni komentatorzy oraz polityczni analitycy mieli wiele do powiedzenia na temat tego, jak uczestnicy wypadli na tle tej specyficznej i emocjonującej dyskusji. Szczególnie wyróżnili się Rafał Trzaskowski oraz Magdalena Biejat. Trzaskowski zyskał uznanie za umiejętność tworzenia spójnej narracji, co jest niebywale istotne w debatach, gdzie liczy się nie tylko treść, ale również sposób jej przekazywania. Magdalena Biejat z kolei zdobyła uwagę swą zdecydowaną i natychmiastową reakcją na zaskakujące, antysemickie przecinania Grzegorza Brauna, co zostało ocenione jako pozytywne i pełne odwagi podejście. Debata ta była być może bardziej kontrowersyjna niż jakakolwiek inna, a stosunki między kandydatami oraz sposób ich wypowiedzi będą zapewne jeszcze długo komentowane i analizowane przez obywateli oraz znawców sceny politycznej. Karol Nawrocki, rozpoczynając swoje wystąpienie, zaprezentował się z niezwykle obiecującej strony. Jego pewność siebie i mocne argumenty pozwoliły na początku przyciągnąć uwagę słuchaczy. Niestety wraz z upływem czasu jego determinacja zaczęła maleć, co zauważyli obserwatorzy, którzy zwracali uwagę na spadek jego pewności siebie. To zjawisko, w kontekście debat i publicznych wystąpień, często może być wynikiem zmęczenia emocjonalnego lub presji otoczenia, które są nieodłącznymi elementami takich wydarzeń. Z kolei Braun, mimo że znany jest z imponującego doświadczenia w takich sytuacjach, tym razem wzbudził liczne kontrowersje. Jego słowa, choć zapewne miały na celu podkreślenie jego stanowiska, wywołały lawinę negatywnych komentarzy wśród części komentatorów politycznych. Jest to przykład, jak inna interpretacja wypowiedzi może znacząco wpłynąć na odbiór kandydata przez opinię publiczną. Sama debata była przesiąknięta emocjami i wyraźnym napięciem, ukazując jej istotne znaczenie w kampanii wyborczej. Każde słowo i gest były poddawane wnikliwej analizie, co pokazuje, jak ważne dla ostatecznego wyniku wyborów mogą być takie spotkania.
Po spotkaniu można z pełnym przekonaniem stwierdzić, że układ politycznych sił na scenie może zupełnie się przeobrazić. Debatę tę można postrzegać jako potencjalnie przełomowy moment, który może zadecydować o przyszłym układzie sojuszy i sprzymierzeńców. W trakcie tej pełnej wyzwań debaty wielu kandydatów udało się wyróżnić swoimi przemyślanymi i merytorycznymi wypowiedziami, co mogło przypaść do gustu wyborcom poszukującym autentyczności i zdecydowania w działaniach. Niemniej jednak niektórzy z uczestników nie zdołali spełnić oczekiwań zarówno komentatorów, jak i opinii publicznej. To doskonała lekcja, jak kluczowe jest przygotowanie i umiejętność reagowania na dynamikę rozmowy w bezpośrednich starciach z politycznymi przeciwnikami.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.